Hej wszystkim, dzisiaj przygotujemy sobie kiszone cukinie w słoikach. Jest to naprawdę bardzo proste do zrobienia. A potrzebujemy trzy cukinie, wodę, cztery ząbki czosnku, dwa słoiki, jeden jest litrowy, drugi troszkę mniejszy, a sól, pieprz, liść laurowy. Mam też taką mieszankę do ogórków kwaszonych, ponieważ nie mogłam znaleźć ani kopru, ani chrzanu, więc dodamy sobie troszkę może do słoików, ale jeżeli macie swój chrzan z działki bądź ze sklepu i koper, naprawdę lepiej dodać świeży niż taki suszony, który ja dostałam. Więc tak, cukinię kroimy w słupki, kroimy ją na pół i na cztery części. Tak ma wyglądać. Cukinię już mamy pokrojone w słupki, tak jak widać. Tutaj mamy letnią przygotowaną wodę. Zaraz będziemy dodawać do niej soli, więc dodajemy na litr wody letniej przygotowanej jedną łyżkę stołową soli i mieszamy. Wiecie co? Dodałam troszkę tej mieszanki, niedużo, bo będziemy tą mieszankę kłaść właśnie na sam dół do słoików. Więc tak, dodajemy teraz dwa ząbki czosnku, już mam przykrojone na pół. Jeden większy liść laurowy. Dodam dwa takie malutkie. Trzy ziarna pieprzu. Teraz z pół łyżki suszonych tych warzywek. I co? I układamy cukinię. I teraz tak, zalewamy sobie tą wodą ponad powierzchnię tych cukinii, żeby cukinia nie wystawała. Dobrze. I tak, ten słoik kładziemy na jakąś tackę, ponieważ czasami może z tego słoika wyciec właśnie a, trochę tej solanki, a także lepiej bądźmy gotowi. I po czterech dniach dokręcamy słoik, stawiamy go w ciemne miejsce, troszkę chłodniejsze, a po siedmiu dniach będzie już gotowe do spożycia. Jeżeli ktoś lubi bardzo takie ukiszone cukinie, to polecam po dwóch tygodniach dopiero je spróbować. A według mnie po dwóch tygodniach są najlepsze, także zachęcam je zostawić na dwa tygodnie w ciemnym miejscu, tylko sprawdzić czasami, czy nic się nie dzieje na górze, czy cukinie nie zaczęły gdzieś tam odstawać, ale jeżeli nie będą, to wszystko będzie bardzo, bardzo pyszne i po dwóch tygodniach gotowe. Także zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a i widzimy się jutro. Pa!